Witam Państwa serdecznie. Punkty charakterystyczne, inaczej punkty przyciągania, są niezbędnym narzędziem przy pracy w programie. Znajdują się na pasku narzędzi w dolnym wierszu, a po utworzeniu nowego projektu domyślnie są wybrane trzy aktywne punkty przyciągania. Jest to przyciąganie do punktu końcowego, do punktu środkowego oraz prostopadłego. Używane są podczas rysowania oraz podczas przesuwania, obracania, kopiowania oraz innych poleceń używanych w programie. Menu przyciągania możemy również wywołać w środowisku dwa D w dowolnym miejscu za pomocą klawisza kontrol i prawego przycisku myszy. Jak również na pasku narzędzi menu jest aktywne i można nim tak samo zarządzać. Każdy z punktów przyciągania ma swój konkretny kształt w kolorze czerwonym. Pierwsza ikonka jest to przyciąganie do punktu końcowego. Odznaczymy resztę, zostawimy tylko tę. I gdybyśmy chcieli na przykład przesunąć szafę do tutaj tego narożnika, zaznaczamy ją. Prawym przyciskiem myszy rozwijamy menu i wybieramy przesuń dwa punkty. Chwytamy za punkt końcowy szafy i przesuwamy do narożnika ściany. Możemy również skorzystać, rysując na przykład prostokąt. Korzystając z punktu narożnego ściany, tutaj tego zewnętrznego narożnika, ciągniemy prostokąt w dół lewym przyciskiem myszy i kończymy rysować w wewnętrznym narożniku na dole. Teraz możemy skorzystać z elementów dowolnych, wybrać podest i wyrysować sufit podwieszany albo na przykład półkę. Szkic zaznaczę i usunę, a następnie przejdziemy do kolejnego punktu przyciągania. Nie będzie to następny punkt bliski, zrobimy na początku przyciąganie do punktu środkowego. Punkt środkowy to nic innego jak punkt, który się wyświetla jako trójkąt i łapie obiekty w połowie odległości, czyli na samym ich środku, dzięki czemu szybciej i łatwiej możemy między innymi podzielić obiekty na pół, jak również wyrysować figury z podziałem symetrycznym. Możemy na przykład przesunąć łóżko, zaznaczając je, wybierając przesuń dwa punkty. Punkt środkowy znajdzie mi sam środek łóżka i przesuwając do ściany znajdzie środek ściany. W tej chwili przesuwając je, mam pewność, że łóżko stoi na środku ściany. To samo mogę zrobić ze stolikiem nocnym i lampą. Zaznaczę je razem. W menu wybiorę lustro, zaznaczę środek ściany, myszkę skieruję w lewo i jak widać pojawia mi się szafka z drugiej strony łóżka. Klikam lewym i prawym przyciskiem myszy.
Wchodząc w wizualizację, widzimy, że szafki i lampy ustawiły się symetrycznie do łóżka. Następnym punktem będzie punkt przyciągania bliski. Odznaczymy środkowy i jeżeli chodzi o punkt bliski, wyświetla się on w kształcie klepsydry. Jest to punkt dosyć kolizyjny, gdyż jeżeli na przykład wybierzemy ścieżkę i będziemy chcieli coś wrysować, pojawia się on właściwie w każdym momencie. Natomiast w takich momentach jak tutaj, gdzie mamy nieokreślony kształt łóżka, możemy wyrysować półkę właśnie za pomocą punktu bliskiego. Klikamy gdzieś tutaj mniej więcej na wysokości łóżka lewym przyciskiem myszy, ciągniemy ścieżkę w dół i kończymy rysować też mniej więcej w tym miejscu, tylko z drugiej strony. Jak widzimy, wymiar nam się pojawił tysiąc osiemset piętnaście milimetrów. Gdybyśmy półkę chcieli zrobić równo, na przykład tysiąc osiemset, to wpisujemy wymiar, potwierdzamy klawiszem Enter. Escape, wychodzimy z funkcji. Wchodzimy w elementy dowolne, zaznaczamy ścieżkę i możemy na przykład wyrysować za pomocą cokołu półkę. Poziom zrobimy na tysiąc osiemset, wysokość, czyli grubość półki trzydzieści, szerokość, czyli głębokość, będzie to na przykład sto pięćdziesiąt. W warstwie zmienimy półka i zostawimy opcję płytek, gdyż dzięki temu obrzeża, jak również sama półka będą teksturowane oddzielnie. Rysujemy. Wejdziemy w wizualizację. Jak widzimy, półka jest już na ścianie. Możemy skorzystać z tekstury, na przykład pobierzemy z lampy i pokolorujemy naszą półkę. Escape, wyjdę z funkcji, wyjdziemy z wizualizacji, a kolejny punkt, który omówimy, będzie to punkt przyciągania centralnego. Zaznaczymy go i musimy wspomnieć o nim parę słów. Jest to punkt, który będzie aktywny przy pracy z okręgami oraz łukami. Korzystając z niego i za pomocą ścieżki, najeżdżając lewym przyciskiem myszy na krawędź okręgu, widzimy, że pojawia się małe kółko. Więc klikając, w zależności od tego, w którą stronę chcemy, lewym przyciskiem myszy kierujemy ścieżkę w odpowiednią stronę. Kończymy rysować. Prawym przyciskiem myszy wznawiamy funkcję, odnajdujemy to na łuku i robimy to samo. Możemy z tego stworzyć odpowiedni kształt i również wyrysować za pomocą elementów podest, cokół albo inny element dowolny.
Oznaczymy przyciąganie do punktu centralnego, zaznaczymy punkt prostopadły. Punkt prostopadły rysuje obiekty i przesuwa je do punktu lub innego obiektu, jak sama nazwa wskazuje, prostopadle, czyli pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Czyli na przykład chcąc wyrysować ścieżkę prostopadle do okna, zaczynając od narożnika ściany, wybieram ścieżkę, zaznaczam punkt początkowy, skorzystamy z przyciągania do punktu końcowego. Jeżeli chodzi o przyciąganie prostopadłe, pojawi nam się on na tej ścianie, więc klikamy na niego i prawym kończymy rysowanie. Mamy teraz pewność, że linia, nasza ścieżka i ściana są pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Zaznaczam ścieżkę i usuwam, a następnie przechodzę do kolejnego punktu przyciągania. Będzie to przyciąganie do punktów kwadrantowych. Punkt kwadrantowy w kształcie rombu wyświetla cztery punkty na okręgu lub łuku znajdujące się na obiektach co dziewięćdziesiąt stopni. W naszym przypadku mogę wyrysować romb. Sięgnę po ścieżkę i jak najadę na obrys okręgu, widzę, że pojawia się romb, więc klikam lewym przyciskiem myszy. Po raz kolejny, dziewięćdziesiąt stopni kolejne i tak wyrysowuję romb. Tak jak punkt centralny, będzie on działał tylko w czasie rysowania obiektów, natomiast nie będzie dotyczyć modeli trzy D. Następny punkt jest to przyciąganie do punktu wstawienia. Zaznaczymy go, odznaczymy kwadrantowy. Jest to punkt, który jest aktywny wyłącznie dla brył. Przy elementach rysowanych nie będzie on widoczny. Gdybyśmy na przykład nad stolikiem chcieli wyrysować sufit podwieszany, sięgnę po okrąg i znajdę punkt bazowy. Zbliżę dokładniej. Jak widać, pojawiają nam się dwa przenikające kwadraciki. Klikamy lewym przyciskiem myszy i wyrysujemy koło. Klikamy po raz kolejny lewym przyciskiem myszy i mamy już szkic do sufitu podwieszanego wyrysowany. Możemy sięgnąć po element dowolny, kliknąć w środek i wyrysować podest o wybranych parametrach. Escape wyjdę z funkcji, szkic zaznaczę i usunę. Kolejnym punktem będzie przyciąganie do punktu. Zaznaczamy i sięgniemy sobie po okrąg, który mamy w środku. Okrąg rozbiłam na dziesięć równych części za pomocą funkcji divide. Gdybym teraz sięgnęła po ścieżkę, mając włączony punkt przyciągania do punktu, najeżdżając na obrys, Pojawia nam się czerwone przekreślone kółko, więc klikamy lewym przyciskiem myszy i odnajdujemy kolejny punkt, na przykład tutaj. Prawym kończę rysować. Wznawiam funkcję prawym przyciskiem myszy, odnajduję kolejny i wyrysowuję kolejną ścieżkę. Po raz kolejny i na przykład wyrysujemy je tutaj z tej strony. Tak wyrysowane elementy możemy zmodyfikować i wykorzystać również jako elementy dowolne. A zaznaczając taki okrąg, widzimy, że te elementy, które wyrysowaliśmy, odpowiadają naszemu podziałowi. Escape wyjdę z funkcji. I ostatni punkt, który nam został, jest to przyciąganie do punktu przecięcia. I gdybyśmy chcieli skorzystać z punktów przecięcia, sięgamy na przykład po ścieżkę, pojawia się czerwony krzyżyk, klikamy lewym przyciskiem myszy, odnajdujemy kolejny, kolejny i zamykamy. Ostatnia ikonka, która została, jest to przyciąganie nieaktywne, czyli jeżeli ją wciśniemy, to jak widać, żaden punkt przyciągania nie będzie aktywny. Dziękuję Państwu za uwagę.